Dzisiaj nie jesteśmy na głodówce, zobaczcie, będzie śniadanko. Pierwszy raz od trzech miesięcy będzie śniadanko. Normalne śniadanko o godzinie no prawie ósma rano. E, także będą to wrapy ze szpinaku, śmietanki i jajek. I takie naleśniczki powstaną. We wrapy zawiniemy jakąś szyneczkę z indyka, jakiś serek i takie normalne rzeczy. Takie, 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 takie. Także dzisiaj pierwsze śniadanie od trzech miesięcy. Tak myślę, a sobota, nie, dzisiaj jest niedziela. E, więc dzisiaj mówię, a co tam, jutro mam wolne, siedzimy sobie w domciu, fajna pogoda, jest chłodno, słoneczko wychodzi, e, będzie śniadanie. No i jest śniadanie. Jak na pierwsze śniadanie od trzech miesięcy, to wygląda to e, rewelacja. No i oczywiście kawa. Zobaczcie, taką kawkę robimy. E, śmietanka, znaczy śmietanka, heavy cream, trzydziestka szóstka i takie wrapy z indykiem, keto wrapy. Polecamy.
Dzisiaj przyjechaliśmy trochę uwagi poświęcić temu oto autkowi. Zobaczcie, jest zaniedbana, biedna. Potrzebuje teraz ona trochę poświęcenia uwagi, a nie tamto.
Pieszczot, pieszczot. Dzisiaj będzie umyta, nawoskowana, żeby miała na cały sezon z głowy. I wracam do wosku starego, tego Fusso dziewięć dziewięć, bo ten, co używam teraz, to tak na miesiąc czasu on wystarcza, a Fusso minimum na pół roku, więc tutaj położymy Fusso i Bonitka pójdzie chyba na parking. Czekaj, czekaj, było naprawione, zobacz, taśma jest.
Samochody.
Taśma jest, a teraz pięknie to zawiewa i tylko patrzeć, jak tu taki będzie pod-, mocniejszy podmuch wiatru i będzie brum i ten zderzak poleci komuś na szybę i rozwali samochód. Tak tutaj się jeździ, tutaj policja to widzi i nawet nie zwraca na to uwagi.
Nie reaguje. A tu kolejna rzecz.
A ten to, o, a to kobieta za kierownicą.
Dzisiaj ja prowadzę tego naszego e, rudzielca. Jest piątek, jadę do domu prosto z pracy i powiem wam moje odczucia. Powiem wam, jak e, mi się jeździ tym samochodem.
Pierwszych parę dni, wiecie co, ciężko mi było się przyzwyczaić do jazdy tym samochodem, bo wiecie, Bonita, wysoka, inaczej to wszystko y, wyglądało dookoła. Tutaj, no, ja nazywam go naleśnikiem, <laughs> bo jest strasznie płaski. Ale już się powoli, powiem Wam, przyzwyczaiłam do tego, że samochody na ulicy są wyższe ode mnie. Już nie sprawia mi to takiej, em, takiego problemu, takiego strachu. Fajnie się jeździ tym samochodem. Fajny, z-, y, bardzo zwinny samochód. Dużo bardziej oszczędny niż Bonita. Em, o właśnie, przed nami jedzie srebrny. Zaraz go będziemy mijać. No, no i tak. Trochę się obawiałam, bo słyszałam, że ten samochód, y, no, no, nie ma takiego przyspieszenia jak Bonita. No bo nie ma. Ale nie ma z tym tak źle, powiem Wam. Fajnie się nim jeździ. Fajny, z-, zwinny samochodzik, taki mały. No i, i tyle. Jestem zadowolona. To była dobra decyzja. Dobrą decyzję podjęliśmy, żeby właśnie jego kupić. Mm, bo wiecie, ceny paliwa w Kalifornii są <laughs> takie same jak w Polsce, prawie jeden do jednego. I powiem Wam, że odczuwamy to na tankowaniu, bo jedziemy na stację paliwową i, i zalanie tego małego, zwinnego autka do pełna kosztuje nas w tym momencie przy obecnych cenach pięćdziesiąt dolarów, więc, y, to jest nic. Stówka w kieszeni na tygodniu. Więc to już jest, to już jest dużo. Także jestem zadowolona. Zaczynamy weekend.
Kalifornia, brak wody, to i trawnik żółty. Spryskali nam jakimś, że tak powiem brzydko, shitem niebieskim i wypalili całą trawę w tych dwóch miejscach. Tutaj, tutaj.
Renowacja.
Tak, pamiętacie pół roku temu? Tak ściągnęli trawę tak do gołej ziemi i posiali nową. Była renowacja, posiali nową, odnowili trawę. Pół roku później trzeba gdzieś pieniądze wydać, a raczej zmarnować. No i ospryskali czymś i znowu będą robić renowację. Ciekawe co tym razem. Kolor trawy inny będzie, czy co?
No ciekawe.
Pierwszy raz zrobiliśmy kotlety wołowe w airfryerze, czyli gotowane czy pieczone na, za pomocą gorącego powietrza. Zawsze robiliśmy mm, łososia, czy inne ryby. Zobaczcie, jak woda wypływa z środka. Yy, tylko i wyłącznie, żeby Wam pokazać, jak one wyszły.
Soczysty.
Ciepłego przekroimy na pół. A naprawdę soczysty.
Chyba od tej pory będziemy robić, a nie na naszym grillu.
Sam środek jest lekko krwisty, zobacz.
No. To co? Jeszcze podpieczemy go?
Nie, no mogło być. To jest wołowina.
Mogło być?
Nic się nie powinno dziać. Ale naprawdę fajnie, fajnie, soczyste mięsko.
No nie. Słowin.
E, oczywiście one były spłaszczone tak na, nie wiem, dwa i pół centymetra grubości i pod wpływem powietrza zrobiły się okrągłe kółecz-, y, piłeczki. Więc następnym razem zrobimy inaczej.
Bardziej płaskie.
Ja je jeszcze bardziej spłaszczę.
Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj do tego warsztatu samochodowego, żeby zrobić alignment naszego zawieszenia, bo wczoraj wymienialiśmy, e, zostało wymienione w Lexusie zawieszenie, amortyzatory przednie, więc dzisiaj przyjechaliśmy zrobić zbieżność, ale jest hałas, wiecie co? Jest straszny hałas, bo tutaj przed nami jest myjnia. Obok jest myjnia i to wszystko tak hałasuje. Ludzie dzisiaj z rana przyjechali pomyć samochody. Ja jestem, powiem wam, bardzo ciekawa, co wyjdzie. Czy będziemy musieli wymieniać coś więcej w zawieszeniu przednim, czy tylko ten amortyzator dostał yy, po... No zobaczymy, zobaczymy. To ile nas ta impreza będzie kosztowała?
No ceny poszły w górę i to strasznie, bo w Bonicie, jak pamiętacie, płaciliśmy jakieś sto dwadzieścia dolarów w tym samym miejscu, to w tym momencie jest sto pięćdziesiąt. Za, za to samo, nie? Więc no wszystko poszło w górę, nie? No trudno. Trochę sporo, sto pięćdziesiąt dolarów. Razy cztery. No, sześć stówek. Ciekawe.
No ale trzeba zrobić, niestety.
Jak to się nazywa po polsku? Geometria kół. Zrobiona. I wiecie co? Wahacz nie dostał. Dziwne, co?
Dobrze.
Widzieliście amortyzator, jaki był wygięty? Tak był wygięty amortyzator, a wahacz. Wszystko jest w porządku, ustawili zbieżność. Nie ma żadnych problemów, nie było problemów z tym. Jak gdyby był problem z wahaczem, czyli wahacz też dostał, zawieszenie dostało, czy sanki dostały, to by nie byli w stanie ustawić tej zbieżności, a ustawili zbieżność, teraz kierownica jest chyba prosto i nawet e, kazałem im sprawdzić to jedno koło, to jest takie uszkodzone, tam lekko e, wyszczerbiony rant w tej feldze. Myślałem, że ta felga będzie dość krzywa, nie?
Do wymiany.
Ale na kierownicy w ogóle nic nie czułem, że było coś krzywo, coś, z, coś się działo z tą felgą. I powiem wam, że wsadzili na maszynę, oczywiście brakowało tam gdzieś tam, e, gdzieś tam tych, tych, tych odważników, musieli dokleić, ale felga idealnie prosta. Bo po, tam weszłem do środka i zobaczyłem, czy gdzieś tam lekko faluje, bije. Prościutka felga. Także mogę powiedzieć, Lexus ma bardzo mocne felgi. Widzieliście uszkodzenie, jest potężne uszkodzenie, jak na felgę. A felga prosta. Także felgę naprawimy chyba we własnym zakresie i, i tyle, nie? Także spróbujemy.
Spróbujemy.
Jak się nie uda, to wtedy kupię. Ale na chwilę obecną geometria zrobiona, koło wyważone.
Jeździć i oszczędzać kasie, kasę na benzynie. Co innego można zrobić. Dzisiaj mamy piękny dzień, cieplutko, Kalifornia, bezchmurnie, także jedziemy oglądać samochody. Jeszcze, mało nam, tak jest. A my jedziemy ekologicznie, na samym prądzie. E V mode i można się toczyć tam, przed chwilą miałem około trzydzieści mil na godzinę. Trochę baterii mamy i jedziemy, kurczę, z V osiem na prąd. Duży przeskok.
Zobaczcie, kochani, wracamy do domu. Ja już na kamerce widziałam.
Mamy trawę.
Będzie trawa.
Ciekawe, czy to jest sztuczna, czy to jest prawdziwa?
A zaraz zobaczymy.
Wygląda na...
Zaraz, zaraz. Ja obstawiam, że to jest...
Prawdziwa.
No.
Prawdziwa.
Od, patrz, odbijamy się w tym tym.
E, prawdziwa trawa, zobaczcie. Tą spryskali, zniszczyli. Będą chyba to zrywać. Kłaść nową.
I kłaść nową.
To jest dopiero oszczędności, nie?
To jest Ameryka, słuchajcie. O, patrz, jaki ładny mamy. Jesteśmy odbijani.
No, no bywa, no tutaj jesteśmy.
A miało być, e, miała być roślinność, która nie wymaga lania wody, a zobaczcie, co oni robią.
Czyli takie pustynne krzaczki, kamyczki, żwirek. Tak dostaliśmy informację. A to jednak będzie trawa. No ciekawe. No jaja jak berety.
Nie, no to to są jaja.
Jak szaleć, to szaleć. Kupiliśmy takie lody. Z tego, co wyczytałem i znalazłem troszeczkę informacji w internecie, to te z tej firmy są jedne z najlepszych na keto diecie. Te.
Pokaż tył.
Najczystszy skład. Mm, carbs szesnaście minus fiber i e, sugar alcohol.
Skład jest na boku.
Także to jest naprawdę bardzo czysty skład i skład jest tutaj. Zobaczcie. Czyściutki skład i naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ten też są, te lody są też fajny, mają skład, ale jeden minus, duży minus to jest, niech wam znajdę, to
Vegetable glycerin.
naturalny yy, smak.
Flavor.
Tutaj jest jedna wielka niewiadoma, nie wiadomo co to jest. To jest traktowane jako minus w lodach. Więc my to kupiliśmy, bo kupiliśmy, więc tego nie kupimy. Z tej firmy, jeżeli gdziekolwiek macie naturalny smak, to takie lody bym omijał. Ten tego nie ma. Moim zdaniem dużo, dużo lepsze. Także z tej firmy tutaj w Kalifornii one są. Tam jeszcze jest takie inne dwie firmy, ale nie znaleź-, nie znaleźliśmy ich za bardzo w sklepie, więc kupiliśmy te. Te są e, z Rebela czekoladowe. Ojej.
Przez to, że one są z tą śmietanką, one są dość twarde, nie są takie... Ale jak one troszeczkę postają, postoją, to się zrobią takie kremowe, fajne. Na razie widzicie, one się rozsypują.
Oczywiście, oczywiście tak, one powinny być trzymane w zamrażalce, ale o niższej temperaturze. W takiej zamrażalce zwykłej jak macie, czy my mamy, to one po prostu no, tak się zachowują, a nie inaczej.
Ale to nie szkodzi, chwila, u nas jest ciepło, więc chwilę postoją i zrobią się takie, jak powinny być. Kremowe, pyszne. Przepłucz tą łyżkę, zanim wsadzisz do drugiego kubka.
Och, to trzeba mieć.
Bardzo fajne te lody są, kawowe. Mam nadzieję, że będą takie naprawdę kawowy, intensywny smak miały. Z odrobinkami czekolady, ale ta czekolada jest na bazie monk fruit, czyli nie ma w ogóle cukru.
Nie no, fajne lody, ale te, tak jak mówię, mają ten jeden składnik, którego więcej nie kupię.
Czas na próbę smaku.
Czekoladowe te lepsze. Fajne kakaowe. Niesłodkie. Niezamulające.
Słodkie, wystarczająco słodkie.
Czy słodkie są wystarczająco? I kawowe.
Fajny, intensywny, kawowy smak.
Smak kawowy. Naprawdę bardzo fajny. Takie lekkie kafe latte albo cappuccino. Polecamy te lody.